Banana Miner jest to pierwszy miner na sieci Solana. Pamiętajmy, że sieć Solana w tej chwili przeżywa olbrzymi boom. No i zwyczajnie deweloperzy, devowie różnych modeli projektów, w tym właśnie również takich, które dają możliwość pasywnego zarabiania, wykorzystują ten fakt. No i powstał pierwszy miner na tej sieci, który wykorzystuje tokeny Solana. W ten projekt wchodzimy identycznie jak w inne projekty w tym samym modelu, czyli minery, w którym to w tym przypadku wrzucamy sole, Solana, tokeny Sola, Sol, za które kupujemy banany i te banany przynoszą nam osiem procent dziennie. Natomiast pamiętajcie, to nie jest porada finansowa, ja nie jestem doradcą finansowym. Jeżeli chodzi o ten projekt, projekt jest projektem wysokiego ryzyka, jak każdy inny, który jest w świecie krypto. Jeżeli chodzi o sposób działania, działamy tutaj identycznie jak w przypadku wcześniejszych projektów, czyli wrzucamy nasze, w tym przypadku Solany i otrzymujemy te osiem procent dziennie. Natomiast aby zwiększyć efektywność tego naszego wydobycia, musimy robić compound, czyli reinwestycje. Pamiętajcie, w każdym minerze, znaczy zasada, którą, którą stosują i która jest polecana, to jest sześć na jeden, czyli sześć reinwestycji, jedna wypłata. To nie musi, to nie musisz reinwestować codziennie, tak? To nie musi być w sześciu dniach, natomiast jeżeli wrzucasz sobie większą kwotę, no to sześć razy dziennie możesz nawet sobie zrobić taką reinwestycję, jeżeli ci się z tego zbierze. Oczywiście w każdej chwili możemy sobie claimować nasze rewardsy, no i zwyczajnie jakby otrzymujemy na nasz portfel. Tutaj łączymy się bezpośrednio z portfelem Phantom, który jest wykorzystywany na sieci Solana i zwyczajnie wrzucamy i później otrzymujemy na bieżąco nasze dywidendy. Jeżeli chodzi o sam projekt, sam projekt działa tak naprawdę, słuchajcie, od wczoraj i już w tej chwili mogą się pochwalić bardzo wysokim T V L-em. Już o godzinie siódmej rano w dniu dzisiejszym było ponad trzy miliony na T V L. W tej chwili to jest prawie już cztery miliony, ponad dwa tysiące osób bezpośrednio na ich Telegramie, co świadczy o tym, że projekt zdobywa bardzo, bardzo dużą rzeszę osób, które zwyczajnie chcą zarabiać również, również na tym, na tej sieci pasywnie. Tak więc moim zdaniem jest to, jest to dobry moment, aby bezpośrednio zaangażować się w takie projekty, jeżeli już ktoś z Was bierze pod uwagę taki model pasywnego zarabiania na sieci Solana, ponieważ pamiętajmy, że prekursorzy na danej sieci robili największe obroty, największe dawali opcje zarobienia i w przypadku Banana Miner może być właśnie tak samo, natomiast oczywiście nie musi. Pamiętajmy, tak jak mówię, projekt wysokiego ryzyka, który dziś jest, jutro może go nie być oczywiście. Natomiast przy tym T V L prawie cztery miliony dolarów, które zbiera się w ciągu tak naprawdę dwunastu do trzynastu godzin, to jest to olbrzymi sukces. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony, ja nie będę przedłużać. Prosta zasada, łączymy się bezpośrednio przez nasz portfel Web trzy i zwyczajnie kasujemy nasze nagrody. Pamiętajcie, bezpośrednio w tym projekcie robimy compound, nie wypłacamy codziennie, ponieważ te banany, które otrzymujemy, musimy traktować jako tokeny. Im więcej będzie w T V L, tym te nasze banany będą droższe. Im mniej będzie tego T V L, tym na nasze banany będą tańsze. A sprzedając je każdego dnia bez reinwestycji, powodujemy to, że nasza wartość w tym algorytmie tych bananów zmniejsza się. Tak więc musimy tą reinwestycję robić. Jak będzie w przypadku tego projektu, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.